Co polecam Tobie w tej kampanii, w tym katalogu, który trwa, przypominam, do osiemnastego sierpnia. Na pierwszy ogień na pewno znowu idą zapachy, woda perfumowana, w tym momencie jest to Infinita, którą bardzo lubię, serdecznie polecam. Infinita, tu jest to kwiatowo-owocowo-drzewny zapach, mandarynka, jaśmin, drzewo kaszmirowe, woda perfumowana, osiem godzin trwałości. Czuję tę mandarynkę, przebija się, więc na lato jest to taki świeży zapach, serdecznie polecam. W tym katalogu wyszła nowa Infinita, ale ja wolę tę tradycyjną i również Tobie ją polecam. Potem są perfumy. Perfumy oczywiście All or Nothing, jak wiesz, w takim pięknym opakowaniu, czyli wszystko albo nic dla kobiety śmiałej, odważnej. Tutaj są również nuty wanilii. Jest to magnolia, malina i wanilia i naprawdę zapach jest przecudowny, trwałość do dwunastu godzin. Myślę, że możesz się skusić, zobacząc, w jakiej cenie są te perfumy. Serdecznie Tobie polecam. Nie mogę zapomnieć o, o panach, o mężczyznach i słuchajcie, rzadko kiedy są perfumy męskie, a w, tym, w tej, w tej kampanii propozycja perfum męskich naprawdę jest świetna i są to perfumy Éclat Style. Jak widzisz u mnie w użytku, piękna skórzana oprawa i tu również zobaczę, są to, jest to drzewno aromatyczno-bursztynowy zapach i jest tu grapefruit, akord de Delray Seller, Sailor i vetiver. Taka y, rzadka mieszanka, ale naprawdę zapach cudowny, taki garniturowy, trwały, bo to są perfumy, no i takie niebanalne, e, niebanalny męski flakon, także myślę godny, godny polecenia, serdecznie, serdecznie polecam. No a teraz bym coś powiedziała może o makijażach. E, Polecam kredki, kredki, które są w sztyfty, w sztyfcie, to są właściwie cienie, cienie do oczu i w wielu, wielu odsłonach. Zobaczysz sama, są te, które nie mają połysku, są holograficzne i są z połyskiem. Te, które nie mają połysku, tak szybciutko pokażę. To jest taki na przykład, czyli taki pudrowy róż do tego możemy dobrać. I możemy sobie skonturować całe, całe oko, pomalować takim ciemniejszym, jaśniejszym. Te, ten ciemniejszy brąz bardzo ładnie będzie współgrał z niebieską tęczówką, to taka moja podpowiedź. A te jaśniejsze z tymi, z tymi właśnie, z tymi właśnie takimi odcieniami połyskującymi, to, to już pokazuję. Jeszcze jest ta, ten holograficzny, szybciutko, szybciutko, proszę bardzo, taki piękny, holograficzny, więc myślę, że znajdziesz coś dla siebie. Ja mam jeszcze taki srebrny, O, proszę bardzo, jest taki srebrny. O, możemy sobie na środek go dać, czy w kąciki oczu, te, te, te takie jasne, które tak połyskują. I podpowiedź taka, muszą zawsze przy zatykaniu tak kliknąć, wtedy, wtedy wiesz, że nie będą się wysuszały. Ja to zaraz, o, o, coś takiego musi się zadziać. Kolejną propozycją jest krem na noc z serii Skin Relief. Jest to seria dla cer wrażliwych i nadwrażliwych, potwierdzona badaniami klinicznymi i tu możesz sobie wypróbować właśnie ten krem na noc. Oczywiście bezzapachowa, lekka pompeczka, dozowa, dozowanie. Krem jest bardzo taki delikatny, lekki, bezzapachowy i ma też kliniczne udowodnione rezultaty, że będzie odwrażliwiał nam cerę. A teraz latem fotosmog, cera jest bardziej wrażliwa, robią się naczynka. Serdecznie polecam właśnie wypróbować sobie taką tę serię różową Skin Relief dla cer wrażliwych. Ona działa też antystarzeniowo, więc jak najbardziej polecam. A na kolejny ogień idzie właśnie ta maseczka osiem godzin snu w słoiczku, seria Novage, Novage Proceuticals. Ta maseczka jest wyjątkowa, ponieważ nakładamy ją na krem nocny dwa razy w tygodniu i również będzie nam spłycała zmarszczki, będzie bardzo mocno odżywiała i rozpromieniała Twoją cerę. Ty jesteś zmęczona, na przykład nie dosypiasz, a maseczka za Ciebie pracuje, rano jesteś wypoczęta i po dwóch tygodniach już widać spłycone również zmarszczki. Po dwóch tygodniach stosowania, a po jednym razie zobaczysz rano wypoczętą cerę. Serdecznie polecam, bardzo lekka, fajna konsystencja, nakładamy na krem nocny. Potem również polecam retinol. Możemy już śmiało zastosować retinol. Retinol to forma witaminy A, która bardzo działa przeciwzmarszczkowo, bardzo mocno odmładza naszą cerę, ale również działa na blizny, zrogowacenia, więc nie jest powiedziane, że tylko dla pań w wieku plus, ale również mogą je stosować panie, które borykają się z bliznami czy przebarwieniami. I tu ten retinol to jest retinol jeden jeden yy, i też jest retinol tak zwany kapsułkowany. On uwalnia się dopiero, jeżeli go wyciągniemy z tej pipety i nałożymy na yy, cerę. Należy pamiętać, że retinol stosujemy zawsze na oczyszczoną cerę twarzy i wysuszoną wieczorem tylko raz, a nasza skóra musi przejść proces retinizacji, czyli przyzwyczaić się do retinolu, więc na początek stosuj delikatnie dwa razy w tygodniu. Również możesz stosować na dekolt i, i na szyję. I rano, jeżeli, no a potem jak, aha, jeszcze muszę dodać, że jak zastosujesz ten retinol, to normalną pielęgnację nocną, a rano, jeżeli idziesz na ekspozycję słoneczną, koniecznie użyj kremu z filtrem.
Tu jeszcze dodatkowo chciałabym polecić witaminy dla kobiet, dla mężczyzn. Jest to dwanaście witamin i mine-, dziesięć minerałów. Również nadają się do wegetarian. W składzie jest sześćdziesiąt kapsułek, więc starczy i dla, na dwa miesiące. Również pamiętaj, że witaminy, minerały są potrzebne jako budulec naszej skóry, dla kości, dla zdrowia psychicznego, nie tylko na odporność, więc serdecznie polecam. Teraz właściwie jest stały brak witamin, minerałów w pożywieniu i tu przychodzi nam z pomocą i zbliża się już powoli jesień, więc możemy nabyć sobie te wspaniałe witaminy i minerały. Również z serii z Love Nature do włosów, to jest moje odkrycie, jest ta maska do włosów bez spłukiwania. Bardzo fajnie pachnie, tak świeżo, owocowo. Nakładamy ją od połowy skóry głowy bez spłukiwania. Ja czasem stosuję nawet na sucho, na suche włosy, bo po niej, po tej masce są nawilżone, takie miękkie, nie zostawia tłustego filmu. Z kwiatów bananowca i z kwiatów akai. Taka ciekawostka. Serdecznie polecam właśnie tą maskę bez spłukiwania. No i oczywiście też jest, jest też seria bardzo lubiana Milk and Honey. Jest balsam do, do ciała, jest tam też żel pod prysznic. Wiadomo, miód i mleko już kochała Kleopatra, bardzo fajna zapach i konsystencja. To również polecam w tej kampanii, w tym katalogu. Żele pod prysznic. Tam akurat z tych żeli jest ekstrakt, naturalny ekstrakt z truskawek i naturalny ekstrakt z grejpfruta, który Tobie polecam. No a tradycyjnie ja zawsze stosuję i polecam koktajle i szejki. To możesz sobie nabyć w subskrypcji. Jakbyś nie wiedziała jak, koniecznie zapytaj, powiem. To jest koktajl mocy, aby nie podjadać między posiłkami, aby mieć energię. Są tu wspaniałe składy, bez sztucznych barwników, bez G M O, z, również bez cukru, bo jest tutaj stevia. Więc to są moje polecajki dla Ciebie, a ja chciałam życzyć Tobie cudownego dnia. Cześć!